Witam w kolejnym pamiątkowym filmie, który jest za tydzień, do prawie za tydzień, bo nie mogłem nagrywać przez większą ilość czasu, ale teraz wam pokażę, co się stało z tym. Delikatny spoiler. Tam, jak widzicie, policja na Mirusia. Grubo. No i trochę chudo. Ja nie wiem, czy ja pójdę, bo tam jest ewidentnie policja. Żeby ich nie nagrywać, może zostawić tam. Zrobię tak, że tam jest ewidentnie policja. Co sami widzicie tam? Tam te auto.
Na dół mieszka,
To pokażę w sumie. Z bliska. Tam jest policja.
Położę to też.
Czy ja mogę tutaj pójść?
Ale po.
No dobra.
Góry lepiej zobaczyć niż dołu.
Um, um, Okej, dobra. Najpierw z góry, później z dołu. No i co można tutaj zauważyć? Ewidentnie widać, że ściany i trochę dach jest zrobiony i tam jest jakiś sekretny budynek. Dowiem się w przyszłych odcinkach, a tutaj mam powstać kolejny budynek. Tutaj już widzę, tutaj ewidentnie, albo to będzie parking w sumie.
Ja myślę, że tak
No, no opłaca się bardziej na dół. Jezu, ile to kleszy, to jest w ogóle legendarne miejsce w ogóle. No w ogóle. Czy to jest błoto? Nie, może nie pytajcie na te na buty. Okej. No jest. Ewidentnie z dołu widać lepiej te rury. I moim celem przez ten cały czas jest dotknąć jednej rzeczy z budowy, która będzie w tamtym budynku. To i to i chyba nie będzie w tym budynku, ale to to na pewno coś czegoś jest. Ale nie wiem. No. Bo tej rury no, nie opłaca się dotknąć. Ja bym poczekał, aż będzie fajne, bo to ewidentnie widać, że góra. Tam jakieś siatki, siatki są. Bo to jest sklep. Zaraz wam pokażę, jaki to jest sklep. Nie wiem, czy mówiłem. Zobaczcie sobie. Dobra, pykamy fotę. Kolejną fotę. Pójdziemy sobie trochę na dół. Pyknąć oficjalną fotkę. No, fotka. Chwila, jeszcze muszę zrobić fotę. Dobra, powiedzmy, że to jest zdjęcie na miniaturkę.
Będzie pamiątka, prawda?
Nie chcę się edytować tych filmów.
Będzie pamiątka.
Za dziesięć wyświetleń, które pięć robię ja.
Budowa była.
Czy jest policja?
dziesięć dwadzieścia lat i będziesz miał pamiątkę, nie?
Dalej jestem policja. O. No, tylko ja jeszcze muszę pokazać, że ten sklep. Gdzie to pisze? Tam! No tak. To pisze tam. To jest jedno z krótszych filmów albo dłuższych. Ja już nie pamiętam. Zareagujemy sobie na moje filmy w ogóle. Może jutro. Bo Tam już jest baner. I teraz macie trzy sekundy, żeby odgadnąć, czyli to sklep. Jaki to sklep? trzy, dwa, jeden, no i zero. Zgadliście w komentarzach, jaki to sklep? A tym sklepem, który, jak widzicie, tym sklepem jest Kaufland. Tym sklepem budujemy i on ma ponoć wyglądać tak, ale zobaczymy. Ma być, ma być tak jak tutaj, taki otworzony samochód i ludźki i taki typol, nie? On może być zero. Creepy. A my idziemy. Teraz. Chodź teraz i idziemy. Już do samochodu. Biedronka i Dino czeka. No i policja. Policja to bardziej dla Mirusia. Mam nadzieję, że nie, mnie nie przyłapie, jak nagrywam ich, ale co? Jezu. No!